Cześć, witajcie, to ja, Szeptucha Emocja, czyli Magdalena Świeżewska i w kolejnym odcinku podcastu Szepty do Ucha, gdzie rozmawiamy o hipnozie i pracy z podświadomością, chciałam powiedzieć coś na temat regresji. Bardzo wiele osób, kiedy słyszy, że zajmuję się hipnoterapią, w skrócie, umownie, ja mówię hipnozą, pyta mnie, serio, ty robisz taką hipnozę? Ja mówię, tak, no, ale taką, taką, wiesz, taką regresję do poprzednich wcieleń. I też nie za bardzo wiem wtedy, co ja mam Wam odpowiedzieć. Dlatego, że to trochę wygląda inaczej z punktu widzenia terapeuty i z punktu widzenia takiej osoby, która przychodzi na sesję i ma pewne oczekiwania. No właśnie, ma pewne oczekiwania, czyli jakie? Po co chcesz tak naprawdę przyjść na sesję? To jest pierwsze pytanie, jakie trzeba sobie zadać, zanim w ogóle się wybierze do hipnoterapeuty, ponieważ jest to taka sama forma terapii jak każda inna. Czyli mamy coś, co nas denerwuje, co chcielibyśmy zmienić i próbujemy to zrobić we własnym zakresie, ale nam nie do końca wychodzi, więc szukamy pomocy. I ta pomoc może być pomocą psychologiczną, pomocą terapeutyczną z każdego z nurtów, które znamy, pomocą coachingową, czasami pomocą psychiatryczną, a czasami po prostu jest to pomoc hipnoterapeuty. I jeśli szukasz pomocy w jakimś zakresie, jeśli uważasz, że jest jakaś przestrzeń do pracy, no to należy określić właśnie, po co ty przychodzisz, jaki jest cel tej wizyty, z czym chcesz się zmierzyć, co chcesz wyeliminować ze swojego życia, co chcesz zmienić albo na co chcesz tą część, która cię blokuje, która cię trzyma, zmienić. I w takiej standardowej sesji hipnoterapii po wstępnym omówieniu problemu, chociaż staram się tego słowa problem nie używać, idziemy dalej. Idziemy w hipnozę i to, co się tak naprawdę zadzieje w fazie transu, to już jest zależne od twojego umysłu. Jeśli są jakieś traumatyczne wydarzenia, które naprawdę odcisnęły bardzo silne piętno na twojej psychice, to jest duże prawdopodobieństwo, że to, co zobaczysz w transie, wcale nie będzie tym zdarzeniem, które tak naprawdę miało miejsce. Nasza podświadomość to są silne zapisy, które nami rządzą, które warunkują nasze zachowania, które powodują, że pewne rzeczy robimy, pewnych nie, ale jej podstawową czynnością, dla której ona w taki, a nie inny sposób nami włada, że tak bym się wyraziła, jest obrona. Obrona przed ponownym przeżywaniem traumy, która najbardziej cię w życiu dotknęła. I jest duże prawdopodobieństwo, że pewne traumatyczne zdarzenia zostaną prze- przedstawione w czasie tego transu zupełnie inaczej niż one się odbywały w rzeczywistości. Na to składa się też nasza pamięć, która też nie jest bardzo dokładna, o czym mogliśmy się przekonać wiele razy, kiedy na przykład słuchamy zeznania świadków z jakiegoś zdarzenia. Tak? Każdy jakby widzi to samo zdarzenie z innej perspektywy, nakłada na nie swoje własne filtry i przedstawia je tak, jak je zobaczył. I, i rolą takiego e, dochodzeniowca jest to, żeby to zebrać do kupy i, i wybrać z tego e, jeden obraz danego zdarzenia. Więc każdy z nas będzie widział to samo zdarzenie, tą samą osobę, tą samą sytuację zupełnie, zupełnie inaczej. I wiele ważnych wątków będzie omówionych przez poszczególnych uczestników zupełnie inaczej. Więc pamięć to jest jedno, ale druga rzecz to jest właśnie ta funkcja ochronna naszej podświadomości, która i wiele razy mi się tak zdarzało, w momencie, kiedy klientka czy klient przychodzi na sesję i wie, że na przykład w życiu była jakaś przemoc, gwałt, były jakieś takie dramatyczne sytuacje w domu rodzinnym, do których na przykład nie chce wracać, bo nie chce ponownie przychodzić tej traumy, to często zdarza się tak, że nie widzi w czasie sesji hipnoterapeutycznej takiego zdarzenia. Nie widzi osób, które rzeczywiście były w tym momencie. Nie widzi ich wprost, widzi ich za pomocą e, na przykład jakiegoś bohatera z filmu, na przykład e, zupełnie obcych ludzi. Te, te sytuacje, te osoby, te symbole tylko reprezentują pewne zachowania, pewne osoby, które powinny się tam pojawić. I to powoduje, że niektórzy myślą, wierzą, że cofają się do poprzednich wcieleń. Jakie ja mam do tego podejście? Ja mam takie podejście, że jeśli wierzysz, że dusza przychodzi na świat, reinkarnuje i ma te zapisy z poprzednich wcieleń, to rzeczywiście niech to tak dla ciebie będzie. Ale ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że miałam już kilku Napoleonów. Więc dwóch czy trzech bodajże. Więc no to dowodzi jednak, że tak do końca też nie jest. Druga rzecz, że są to rzeczy, których my nie jesteśmy w stanie sprawdzić, więc ani ja nie krytykuję tego, że ktoś wierzy, że cofa się do poprzednich wcieleń, Nie neguję tego i nie potwierdzam, ponieważ są to rzeczy, których w żaden sposób my sprawdzić nie możemy. Z punktu widzenia terapeutycznego ważna jest scena, która się rozgrywa. Ważne są emocje, ważne są blokady, przekonania, które wychodzą podczas takiej sceny. Ważne jest to, że zostaje uwolniony jakiś zasób emocjonalny. Pojawiają się łzy, pojawia się uczucie ulgi, pojawia się uczucie ciężkości. Dla mnie ważne jest to, z czym my pracujemy. Więc jakby sama scena, bohaterowie, środowisko, w jakim dana osoba znajduje się w fazie transu, nie ma dla mnie najmniejszego znaczenia. To jest kwestia wiary danej osoby. To jest kwestia tego, co dana osoba, jaki ma światopogląd, co myśli o świecie, w jaką religię wierzy. I nie mam prawa tego ani podważać, ani potwierdzać. Pracuję w taki sposób, że nie wywołuję konkretnych wspomnień związanych na przykład z tym, że ktoś się kompulsywnie objada, czy że ma lęki przed wystąpieniami publicznymi, czy nie może rzucić palenia. Nie wywołuję konkretnych scen z dzieciństwa, nie przywołuję um, wspomnień. I tak samo nie prowadzę sesji w kierunku konkretnie cofnięcia się do jakiegoś konkretnego wcielenia. Po prostu chcemy zobaczyć, z czego wynikają zmagania danej osoby, które spędzają jej sen z powiek dzisiaj i czy to będzie scena, która jest typowo wspomnieniem z dzieciństwa, z wcześniejszych okresów życia, czy to jest zupełnie abstrakcyjna scena prawie że z filmu science fiction, czy z filmu historycznego, nie ma dla mnie najmniejszego znaczenia. Więc odpowiadając na pytania, które bardzo często padają, czy wykonuję regresję? Tak, każda hipnoza jest formą regresji, ponieważ słowo regresja oznacza cofnięcie się. To jest powrót do, do stanu wcześniejszego. Czyli zawsze pojawia się taki wątek, że coś się z czegoś wzięło i my dochodzimy do sedna sprawy. Więc można powiedzieć, że każda sesja hipnoterapeutyczna jest regresją. Czy wykonuję regresję do poprzednich wcieleń? Nie indukuję czegoś takiego, że cofniesz się teraz do trzech wcieleń, w których na przykład byłaś ofiarą i z tego wynika, że dzisiaj nie możesz wyjść z tego trybu ofiary. Takich rzeczy nie robię. Ja proszę o to, żeby podświadomość pokazała nam, z czego wynika na przykład właśnie taki tryb ofiary u klienta, z czym to jest związane i idziemy za tym, co się po prostu pokaże. I trzecia rzecz, którą też tutaj chciałam potwierdzić, hipnoza nie jest snem.
Więc nie ma mowy o tym, że się nie wybudzimy, że śpimy albo że nie panujemy nad czymś typu nasze odruchy, co mówimy, bo cały czas panujemy nad naszym ciałem, mamy świadomość tego, co przekazujemy, co chcemy zachować dla siebie. Natomiast jest swego rodzaju snem, jeśli chodzi o to, co nam się pokazuje pod zamkniętymi powiekami, na co skupiamy całą swoją uwagę. I akurat w tym zakresie rzeczywiście można to porównać do snu, w takim sensie, że właśnie nam się pokazują, tak jakby we śnie, jakieś sceny, jakieś osoby, doświadczamy jakichś przeżyć, tak jakbyśmy spali, ale jesteśmy cały czas przytomni i świadomi tego, co się dzieje i pamiętamy wszystko, co się z nami działo przez ten czas. Mało tego, bardzo często pamiętamy nawet bardziej niż, niż gdybyśmy siedzieli na kozetce na przykład u psychologa i rozmawiali o jakimś problemie, ponieważ przeżywamy to jakby wewnętrznie. Jesteśmy bardziej na tym skoncentrowani, więc tutaj zdolność do zapamiętywania jest większa niż w czasie takiej zwykłej rozmowy, gdzie rozpraszamy się różnymi czynnikami zewnętrznymi. Hipnoza jest właśnie skoncentrowaniem się tylko na jednej rzeczy, w tym przypadku właśnie na tym, co nam się pokazuje. Dlatego ta pamięć jest tego, co się działo z nami, co mówiliśmy, jest dużo lepsza. Mam nadzieję, że wyjaśniłam jedno z podstawowych pytań, jakie mi najczęściej zadajecie. A jeśli interesuje Was ta tematyka i macie więcej rzeczy, które trzeba wyjaśnić, doprecyzować yy, lub jakieś mity, z którymi powinnam się zderzyć, to zapraszam do komentowania, do wysyłania zapytań. Bardzo chętnie na te wszystkie pytania odpowiem. Pozdrawiam Was serdecznie. Magdalena Świeżewska, Wasza szeptucha Emocja.